Nie, chcemy, chcemy przede wszystkim, mówię, i te dwuletnie dziecko, nie, chcemy przede wszystkim w gospodarstwie, czy...
No, w moim gospodarstwie stało się, kopałem ziemniaki. No i dziecko ze szkoły weszło i włożyło palca, no niechcący. No.
Jak wygląda, czy gdyby na przykład była jakaś świetlica, czy gdzieś się to dziecko mogło zająć, czy dalibyście sami to radę z, bez pomocy dzieci robić, czy zawsze jednak...
Dalibyśmy sami radę. Zresztą.
Jak się teraz w tej chwili synek czuje? Proszę powiedzieć, już jest lepiej, tak, dziękuję bardzo.
No dobrze.
I tam no, zsunął się z traktora, uderzył się w główkę, no i cóż, sam bardzo nie wiem, jak to się stało. No. Chciałem go łapać, ale nie zdążyłem. I stało się jak się stało, no cóż poradzę.
Jak wygląda teraz stan zdrowia dziecka?
Stan zdrowia dziecka ulega, no tam byłem u doktora ordynatora, to mówi, że ulega poprawie, powoli, ale poprawie, mówi, nie pogarsza się, tylko mówi, ma się ku dobremu, mówi, trzeba czekać, mówi, wszystko powoli, bo mówi, ono jest więcej wystraszone niż, mówi, niż chory, no. Mówi, same ten strach, to wszystko, mówi, jest, mówi, wystraszony, no.
Jak to Państwo przeżywacie?
No przeżywam, no ciężko, no wiadomo, no nikt mu nie chciał krzywdy zrobić, no ale no musimy czekać, tak samo jesteśmy niecierpliwieni, siedzimy jak na szpilkach, no. No.
Jaki jest teraz stan zdrowia? Co mu się stało, proszę powiedzieć?
On, yy, no ciężko mu, pan doktor mówi, że ciężko powiedzieć, no mówi, podejrzewają złamanie, no mówi, no jest w każdym bądź razie coś jest tam z czaszką, jakaś tam kość pęknięta, no. No, a tak to, to mówi, nie jeszcze, no więcej nic mu się nie dzieje, nie ma żadnych innych obrażeń, tylko z główką. No bo on upadł na główkę i